Witam. Ostatni film okazał się jednym z najbardziej kontrowersyjnych. Zadałem w nim pytanie, czy Jezus chce, abyśmy się do Niego modlili. Opierając się na Biblii, doszedłem do wniosku, że odpowiedź na to pytanie brzmi zdecydowanie nie. Ale wiele osób poczuło się tym urażone. Uznali, że jestem arbitralny i wprowadzam podziały, mówiąc, że modlenie się do Jezusa jest niewłaściwe. Skrytykowali to wideo, twierdząc, że jest ono lekceważące i nonszalanckie wobec osób o przeciwnych poglądach oraz że przypominało styl strażnicy. Obawiali się, że mogę zrazić do siebie współchrześcijan, którzy szczerze chcą modlić się do Jezusa i że podważam biblijny pogląd na jedność. Jedność. Oto sposób rozumowania strażnicy. Odkryłem, że kiedy ktoś kogoś oskarża, to często rzucający to oskarżenie robi dokładnie to, o co oskarża. Nazywa się to projekcją i widzimy to cały czas. Na przykład ostatni film, Czy Jezus chce, abyśmy się do Niego modlili, zrodził się z potrzeby rozwiązania sporu w kilku obcojęzycznych grupach studiujących Biblię online. Niektórzy nalegali na modlitwę do Jezusa w grupie, mimo że wiedzieli, że większość obecnych na spotkaniu tego nie akceptowała. Oczywiście ci, którzy nalegali na modlitwę do Jezusa, mogli po prostu modlić się do naszego Ojca Niebiańskiego w czasie spotkania i uniknąć podziałów. Nikt im nie zabraniał modlić się do Jezusa poza grupą, ale nie. Musieli nalegać, aby narzucić swoje poglądy grupie, powodując wiele zranionych uczuć i nieprzespanych nocy. Z korespondencji, którą otrzymałem za pośrednictwem komentarzy, e-maili i wiadomości, nalegający na modlitwę do Jezusa byli bardzo rozentuzjazmowani. Wygląda na to, że dotknąłem czułego punktu, wyjaśniając, co Biblia mówi o modlitwie, że odnosi się ona tylko do Boga. Typowe dla takiego nastawienia są słowa brata, którego znam od lat. Wszystko zaczęło się pewnej nocy, kiedy czytałem objawienie rozdziały czwarty i piąty, kiedy zdałem sobie sprawę, że nigdy nie podziękowałem Jezusowi za to, że umarł za mnie. Więc tej samej nocy, jeszcze jako świadek, po raz pierwszy w życiu uklęknąłem przed Jezusem i przyjąłem Go jako mojego Zbawiciela i Króla. Od tego momentu moje życie zaczęło się zmieniać, a ja sam zrozumiałem, że jestem dzieckiem Bożym, że muszę uczestniczyć w pamiątce. Dla mnie wszystko się zmieniło, kiedy pomodliłem się do Jezusa. Nie chcę nikogo zniechęcać, ale czy to, jak ktoś się czuje, jest podstawą do ustalenia, co jest dobre, a co jest złe?
Wszyscy słyszeliśmy, jak ludzie usprawiedliwiają swój styl życia, mówiąc, jak coś, co sprawia, że czuję się dobrze, może być złe. Czy mówię, że nie powinniśmy czuć się dobrze, gdy robimy to, co jest biblijnie słuszne? Oczywiście, że nie. Emocje odgrywają rolę w naszym wielbieniu. Ale chcę powiedzieć, że nie możesz usprawiedliwiać swojego postępowania tylko na podstawie tego, jak się czujesz. Jeśli to robisz, to kierujesz się swoimi uczuciami. Pragnienia stają się miarą dobra i zła. Ale czy nie powinniśmy pozostawić Bogu, by powiedział nam, co jest dobre, a co złe? Spójrzmy jednak na kwestię modlitwy do Jezusa z innej perspektywy i zadajmy kolejne logiczne pytanie. Oto ważne dla każdego pytanie. Skoro Biblia mówi, abyśmy modlili się do Boga, Ojca w niebie, ale nie mówi, byśmy modlili się do kogokolwiek innego, w tym do Jezusa, to dlaczego ludzie tak walczą o usprawiedliwienie modlitwy do Jezusa, do tego stopnia, że powodują podziały w swojej grupie chrześcijan? Jaki duch motywuje takich ludzi do promowania modlitwy do Jezusa? Jednym z argumentów używanych przez propagatorów modlitwy do Jezusa jest to, że modlitwa jest tylko formą komunikacji. Więc co w tym wielkiego? Wskażą na Szczepana, który miał wizję, gdy był kamienowany, w której zobaczył Jezusa stojącego po prawicy Boga i zawołał do Niego. Ludzie ci zadają pytanie, czy nie wolno mi rozmawiać z naszym bratem, Panem Jezusem, tak jak rozmawiam z innymi? Czy modlitwa nie jest po prostu formą komunikacji? Cóż, to ważne pytanie i aby odpowiedzieć na nie właściwie, powinniśmy zacząć od definicji modlitwy. Dictionary kropka com definiuje modlitwę jako pobożną prośbę do Boga, duchową komunikację z Bogiem, czynność lub praktykę modlenia się do Boga. Więc co odróżnia modlitwę od jakiejkolwiek innej formy komunikacji? To, że jest ona skierowana do Boga. To oznacza, że jeśli chcemy modlić się do Jezusa, traktujemy Go jak Boga. I wiesz co? To jest dokładnie to, co robią promotorzy modlitwy do Jezusa. To nie są moje słowa, to jest to, co oni sami napisali. Na przykład jeden z byłych świadków, który zakłócał chrześcijańskie zebrania swoim naleganiem na modlitwę do Jezusa, napisał tak. Temat modlitwy jest trudnym tematem, dotyczy indywidualnego kontaktu z Bogiem, dotyczy naszej duchowości. Modlitwa jest rozmową z Bogiem i formą wielbienia, czci, prośby i dziękczynienia. Jeśli chrześcijanin nie wierzy, że Jezus jest teraz Bogiem, nie będzie miał odwagi rozmawiać z Jezusem i zbliżać się do Niego w modlitwie.
Inny były świadek, ten emocjonalny, którego przytoczyłem wcześniej, odpowiedział mi pisząc: nie nauczam, że Jezus i Bóg są tymi samymi osobami. Nie nauczam, że istnieje trzecia osoba boska. To nie ja, ale Biblia w różnych miejscach nazywa Jezusa Bogiem. Tak naprawdę Jezus nie jest nazywany Bogiem w różnych miejscach, ale nie o to tutaj chodzi. Ten były J W zaprzecza wierze w Trójcę i nawet rozróżnia Jezusa i Boga, ale nadal przejawia tego ducha, nazywając Jezusa Bogiem. Właśnie napisała do mnie trzecia osoba, mówiąc: Jehowa uczynił Jezusa moim Bogiem. Ta osoba zawsze pisze małymi literami. Nie jestem pewien dlaczego. Czwarty korespondent po oskarżeniu mnie o bycie jak strażnica napisał: bez naśladowania ludzi i tylko przez studiowanie Pisma Świętego z pomocą Ducha Świętego staje się oczywiste, że Jezus jest z całą pewnością Bogiem. Zabawne, nie podążam za człowiekiem jak ci, którzy promują Trójcę, i sam studiuję Pismo Święte i lubię myśleć, że Duch Święty również mi pomaga, ale doszedłem do zupełnie przeciwnych wniosków niż przedmówca. Modlitwa to komunikacja z Bogiem. Wszystko, co mówię w modlitwie, mogę również powiedzieć każdemu człowiekowi. Mogę w rozmowie z człowiekiem prosić go o pomoc, błagać go, chwalić go, dziękować mu, rozumiecie? Ale mówienie o jednej lub wszystkich tych rzeczach Bogu jest czymś innym. Komunikacja z Bogiem to modlitwa. To jest właśnie to rozróżnienie. Tak więc, aby usprawiedliwić modlitwę do Jezusa, muszę uczynić z Niego Boga. I to jest dokładnie to, co ci ludzie robią. Oni nie promują modlitwy do Jezusa. Oni promują boskość Jezusa. Dokąd ich to zaprowadzi? Odpowiedź na to dała nam historia. W trzysta dwudziestym piątym roku naszej ery na Soborze Nicejskim przy wsparciu pogańskiego cesarza Konstantyna przywódcy chrześcijańscy potwierdzili boskość Chrystusa, przywołując termin homoousios. Po grecku z jednej substancji, w oficjalnym wyznaniu wiary, znanym jako Credo Nicejskie. Tak więc Jezus został wyniesiony do boskości w oparciu o przekonanie, że został stworzony z tego samego co Bóg. Więcej na ten temat później. Minie kolejne pół wieku, zanim Trójca Święta zostanie ustanowiona przez Sobór Konstantynopolitański w trzysta osiemdziesiątym pierwszym, kiedy Duch Święty został w to wmieszany. Wszystkie pokrętne argumenty biblijne użyte do uzasadnienia Credo Nicejskiego są teraz używane przez ludzi, którzy czynią z Jezusa Boga, aby usprawiedliwić modlenie się do Niego. Czy to nie jest niepokojące? Głównym pytaniem, które przychodzi mi do głowy i być może również wam, jest to, dlaczego ci ludzie próbują tak bardzo usprawiedliwić coś, co nie jest biblijne. To, że Jezus nie jest Bogiem, jest bardzo wyraźnie stwierdzone w pismach Nowego Testamentu. Możemy zacząć od słów samego Jezusa.
Po zmartwychwstaniu rzekł do Marii Magdaleny: przestań się mnie dotykać, bo jeszcze nie wstąpiłem do Ojca, ale idź do braci moich i powiedz im, wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego, do Boga mego i Boga waszego. Jana dwadzieścia siedemnaście. Jeśli był Bogiem, Jezus z pewnością nie przegapiłby świetnej okazji, by powiedzieć to swoim uczniom. Mógł powiedzieć: nie dotykaj mnie, kobieto, czy nie wiesz, że jestem teraz Bogiem? Proszę, powiedz wszystkim tę prawdę. Jeśli Jezus naprawdę jest Bogiem, apostoł Paweł stracił podobną okazję, aby nam to objawić, kiedy napisał te słowa: nie ma Boga oprócz jednego, bo nawet jeśli są tak zwani bogowie, czy to w niebie, czy na ziemi, i rzeczywiście jest wielu bogów i wielu panów, dla nas jednak jest tylko jeden Bóg, Ojciec, od którego wszystko pochodzi i dla którego żyjemy, i jest tylko jeden Pan, Jezus Chrystus, przez którego wszystko się stało i dzięki któremu żyjemy. Pierwszy do Koryntian osiem, cztery b do sześć. Dowody w Biblii na to, że jest jeden Bóg, Ojciec, są przytłaczające. Rozróżnienie między Bogiem a Jezusem jest wszędzie. Oto trzy z wielu przykładów. Łaska i pokój dla was od Boga, Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Chwała niech będzie Bogu i Ojcu Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojcu współczucia i Bogu wszelkiej pociechy. Drugi do Koryntian jeden, dwa i trzy. Wszelka chwała Bogu, Ojcu Pana naszego Jezusa Chrystusa, który nas pobłogosławi wszelkim duchowym błogosławieństwem na wyżynach niebiańskich, ponieważ jesteśmy zjednoczeni z Chrystusem. Jeszcze przed stworzeniem świata Bóg nas umiłował i wybrał w Chrystusie, abyśmy byli święci i bez zarzutów w Jego oczach. Bóg z góry postanowił adoptować nas do swojej rodziny, przyprowadzając nas do siebie przez Jezusa Chrystusa. Efezjan jeden, trzy do pięciu. Ten list jest od Pawła, apostoła. Nie zostałem wyznaczony przez żadną grupę ludzi, ani przez żadną ludzką władzę, lecz przez samego Chrystusa i przez Boga, Ojca, który Jezusa wskrzesił z martwych. Niech Bóg Ojciec i nasz Pan Jezus Chrystus dadzą wam łaskę i pokój. Galacjan jeden, jeden i trzy. Wszystkie wersety używane do uzasadnienia twierdzenia, że Jezus jest Bogiem, są albo źle przetłumaczone, albo niejednoznaczne. Taki werset jest pożywką dla ajsegesy. Pamiętaj, że ajsegeza to gdzie interpretuje się werset w oparciu o swoje założenie. Ale kiedy kochasz Biblię i prawdę i jesteś szkolony w krytycznym myśleniu, wtedy rozumujesz egzegetycznie.
Egzegeza to gdzie pozwalamy Biblii wyjaśnić się samej. Używając egzegezy nie wybieramy wersetu, ale zamiast tego wplatamy każdy werset w pełny gobelin Pisma Świętego, tak aby wszystko harmonizowało i nie było sprzeczności. Pozwól, że podam jeden przykład porównujący te dwie metody, eisegezę i egzegezę, aby pokazać, jak to działa. Użyję eisegezy, jeśli chcę nauczać, że Jezus jest Bogiem, tak jak robią to ci, którzy promują modlitwę do Jezusa. Zacytuję Jana jeden jeden, używając tłumaczenia takiego jak New International Version. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. I w duchu eisegezy zatrzymam się właśnie w tym miejscu, ponieważ to tłumaczenie wspiera moją agendę, że Jezus jest Bogiem. Nie będę szukał dalej, nie będę próbował wyjaśniać, w jaki sposób ten werset wydaje się zaprzeczać innym wersetom. Nie, tak działa eisegeza. I z całą pewnością nie będę szukać w internecie czegokolwiek na temat tego wersetu, co mogłoby zaprzeczyć mojej poprzedniej interpretacji. Gdybym to zrobił, mógłbym natknąć się na ten dokument, który zawiera listę ponad stu tłumaczeń Biblii sprzed Soboru Nicejskiego, oddających Jana jeden jeden między innymi jako Słowo było Bogiem. Umieszczę link do tych badań w opisie tego filmu. Jednak gdy rozumujemy egzegetycznie, stosujemy krytyczne myślenie, znajdujemy odpowiedź, która harmonizuje ze wszystkim, czego naucza Pismo Święte. Na przykład widzimy, że tłumaczenie Jana jeden jeden jest błędne, ponieważ nie harmonizuje z Mateusza dwadzieścia osiem osiemnaście. Wtedy Jezus przyszedł do nich i rzekł: wszelka władza w niebie i na ziemi została mi dana. W tym miejscu powinno pojawić się krytyczne myślenie. Widzisz, jeśli to tłumaczenie Jana jeden jeden jest dokładne, to Jezus był Bogiem na początku. Oznacza to, że zawsze miał wszelką władzę jako Bóg od początku czasu. Jak więc mógł powiedzieć po swoim zmartwychwstaniu, że cała władza została mu dana? Jeśli Jezus był już Bogiem od początku czasu, wtedy Bóg dał Bogu wszelką władzę, ponieważ Bóg nie miał całej władzy do tego momentu. To jest bełkot. Dlaczego ludzie Jezus jest Bogiem są gotowi przełknąć takie bzdury?
Kolejna ważna przesłanka dla ludzi Jezus jest Bogiem sięga Soboru Nicejskiego, a mianowicie, że mają tę samą naturę lub są z tej samej substancji. To jest fałszywe i bardzo niemądre założenie. To miejsce, w którym objawia się ludzka pycha, skrajna duma. Bóg Wszechmogący, Stwórca wszelkiej materii, Twórca każdego elementu, każdej substancji, sam jest substancją. Czy Bóg jest z czegoś zrobiony? Termin natura odnosi się do tego, co naturalne, co zostało stworzone. Odnosi się do fizycznego stworzenia. Jeśli Bóg jest stworzony z substancji, to czy nie czyni to Boga podległym temu, z czego jest stworzony? A jeśli tak jest, to kto stworzył substancję, z której stworzony jest Bóg? Jest to bardzo ograniczony i cielesny sposób patrzenia na Boga. Nie możemy zrozumieć niczego o Bogu poza tym, co nam powiedział w kategoriach, które my, ograniczeni ludzie, możemy zrozumieć. Biblia używa antropomorficznego języka, aby pomóc nam odnieść się do rzeczy, które są znacznie ponad nami. Nie możemy zrozumieć Boga materialnie, ani nawet duchowo. Używamy terminów takich jak substancja i natura, ale one po prostu nie mogą mieć zastosowania. Bóg jest ponad wszystkim, co znamy jako istoty fizyczne. Oczywiście terminem używanym do opisania Go w Biblii jest duch, ale termin ten oznacza oddech w języku greckim. Bóg jest oddechem. To, co Bóg robi z tym słowem, to daje nam coś, co możemy pojąć w ramach naszych ograniczonych ludzkich możliwości. Oddech jest czymś, co możemy poczuć, ale czego nie możemy zobaczyć. Jeśli chcesz zrozumieć Boga, nie myśl fizycznie. Zamiast tego kieruj się tym, do czego zainspirował ostatniego pisarza Biblii. Lecz kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. Pierwszy Jana cztery osiem. Bóg jest miłością. Kiedy więc Bóg stworzył aniołów, uczynił ich na swoje podobieństwo, ale nie ze swoich części, ponieważ Bóg nie ma rzeczy, z których jest zrobiony, a kiedy stworzył ludzi z elementów z ziemi, stworzył nas z ciała i krwi. Stworzył nas na swój obraz, ale znowu nie ze swoich części, ponieważ nie jest ciałem i krwią. Bóg jest miłością. Tak więc aniołowie jak Bóg odzwierciedlają boską miłość i podobnie ty i ja jesteśmy stworzeni na Jego podobieństwo i możemy okazywać miłość. Mógłbym zagłębić się we wszystkie wersety, które propagatorzy, że Jezus jest Bogiem, używają, aby uzasadnić swoje nauczanie, ale masz przecież internet. Możesz je sam sprawdzić i przeprowadzić własne badania. To prowadzi nas do ostatniego pytania. Dlaczego ludzie, którzy Uwolnili się od zniewolenia przez ludzi, tacy jak byli świadkowie Jehowy, ponownie padają ofiarą zniewolenia przez ludzi o własnych przekonaniach i ideach religijnych? Ludzie zawsze mają jakiś powód do tego, co robią, ale czy jest to dobry powód? Czy zły? W pierwszym wieku istniała grupa chrześcijan, którą obecnie nazywamy judaistycznymi. Byli to chrześcijanie, którzy próbowali przekonać swoich pogańskich braci do obrzezania, ponieważ obawiali się prześladowań ze strony swoich rodaków, Żydów, którzy sprzeciwiali się chrześcijaństwu. Interesujące jest to, że kwestia obrzezania została rozwiązana przez zbór w Jerozolimie, w skład którego wchodzili apostołowie wyznaczeni bezpośrednio przez Chrystusa. Nie możesz mieć lepszego poparcia niż to. Ponadto apostołowie dokonywali cudów i mieli dary Ducha Świętego, którego udzielali przez nałożenie rąk. Mając taki poziom autorytetu, można by pomyśleć, że słowo apostołów będzie ostateczne. Jednak to nie powstrzymało judaizatorów przed dalszym rozpowszechnianiem ich trującej nauki, że pogańscy chrześcijanie powinni być obrzezani. Wyzwalali oni strach przed prześladowaniami i przed pragnieniem bycia zaakceptowanym przez społeczność, aby zmotywować ich do dalszego fałszywego nauczania, aby podkopać wiarę uczniów Chrystusa. Oczywiście wiemy, że oni szukali własnych uczniów, zmuszając ich do porzucenia nauk Chrystusa. Galacjan sześć trzynaście pokazuje to. Wprowadzili jedną małą rzecz, obrzezanie, ale to była cienka krawędź klina, aby osiągnąć cel, którym była pełna integracja z kodeksem prawa Mojżesza. Podobnie strach przed prześladowaniami i byciem innym motywuje niektórych do promowania modlitwy do Jezusa. Może się to wydawać drobnostką, ale jak widzieliśmy, prowadzi to do uczynienia z Jezusa Boga, którego czcimy. Wkrótce możesz się stać częścią kolejnego ewangelicznego, głównego nurtu trynitarnego szerokiej drogi do zatracenia. Skończysz podążając za ludźmi tak jak wcześniej. Jeśli autorytet apostołów Chrystusa nie mógł odstraszyć judaizujących w pierwszym wieku, to całe rozumowanie świata ani autorytet Biblii nie sprawi, by ludzie dzisiaj zaniechali forsowania wiary, że Jezus jest Bogiem dla zgromadzanych jako dzieci Boże. Możesz to sprawdzić. Mateusza dwadzieścia cztery jeden i Jana jedenaście pięćdziesiąt dwa.
To przykre uczucie, kiedy bracia i siostry, którym zaufałeś i pokochałeś, zwracają się przeciw tobie z fałszywymi naukami, ale to nie jest nic nowego. Ludzie, którzy promują jedność i harmonię kosztem uczciwości i prawdy, nie wyświadczają Panu żadnej przysługi. Tak właśnie robią przywódcy strażnicy, nie wspominając o przywódcach innych religii. Ci, którzy nazywają Jezusa Bogiem, przekonają się, że On ich nie zna, ponieważ ostrzegł w Mateusza siedem dwadzieścia jeden do dwudziestu trzech. A dlaczego ich nie zna? Dlaczego ich nie pozna? Ponieważ nie zbudowali swojej wiary na Jego fundamencie, ale na swoim własnym. Dlaczego wciąż mówicie, że ja jestem waszym Panem, skoro odmawiacie czynienia tego, co mówię? Każdy, kto przychodzi, słucha mnie i jest mi posłuszny, jest jak ktoś, kto głęboko kopie i buduje dom na mocnej skale. Kiedy nadeszła powódź i rzeka wdarła się do jego domu, był on tak dobrze zbudowany, że nawet się nie zatrząsł. Ale każdy, kto słyszy, co mówię i nie jest mi posłuszny, jest jak ktoś, kogo dom nie został zbudowany na mocnej skale. Jak tylko rzeka wylała na ten dom, został roztrzaskany na kawałki. Łukasza sześć czterdzieści sześć do czterdzieści dziewięć, Contemporary English Version. Zastanów się przez chwilę nad słowami Jezusa. Czy słuchasz Go i jesteś Mu posłuszny? Pytanie z poprzedniego filmu brzmi, czy Jezus chce, abyśmy się do Niego modlili? No właśnie, czy chce? Czy każe ci modlić się do Niego? Nie. Powiedział, żebyś modlił się do Boga jako swojego Ojca. Czy słuchasz? Bóg, Ojciec Niebiański, powiedział, abyś słuchał się Jezusa. To jest mój Syn umiłowany. Jego słuchajcie. Bóg nazywa Jezusa swoim Synem. Dlaczego więc robisz z Jezusa Boga? Dziękuję za Twój czas i wsparcie.